Witam serdecznie, Szymon Spolankiewicz z tej strony się kłania, najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia, biogabinet.eu. Przed chwileczką był szczęśliwy ojciec szczęśliwej już swojej córki dorastającej, która ma bardzo duży problem zewnętrznie związany z trądzikiem, wypryskami i tak dalej. Znaczy miała dotychczas, dlatego że jakieś 3 tygodnie temu tenżeż szczęśliwy tato dbający o córeczkę kupił dla niej dwa znakomicie, jak się okazało, sprawdziły produkty, czyli krzem w żelu i do tego krople na trądzik. Fantastycznie zadziałały i to jest niesamowite. Oczywiście podpowiedź jest w takiej sytuacji zawsze nie tylko z zewnątrz, ale również młodzież trzeba remontować, nie tylko młodzież, bo problemy skórne ma w tej chwili bardzo, bardzo wielu ludzi i to w bardzo, bardzo różnym wieku, prawda? I to wynika generalnie z tego, że mamy organizm zanieczyszczony, metale ciężkie, glifosat, fantastycznie żyją sobie w nas różne stworki, które w momencie, kiedy organizm się broni i działa w miarę przyzwoicie, wysypuje na wierzch takie właśnie dziwne rzeczy, które nie są zbyt sympatyczne, bo nieciekawie wyglądają, ale jak powtarzamy bardzo często, całe szczęście, że na zewnątrz, a nie do środka. I tutaj dorzuciłbym jeszcze dwa znakomite produkty, które sprawdzają się w tych działaniach zewnętrznych, oprócz tych, które obligatoryjnie powinno się robić od środka, czyli remontować ten organizm, oczyszczać zdecydowanie, unormować te stworki w naszym organizmie, nie atakować ich nagle, bo one wtedy się bronią, to jeszcze większy bałagan robimy. Robi to w sposób umiejętny, mądry i zawsze tutaj podpowiadamy, jak to trzeba działać w ramach warunków domowych, które mamy i spokojnie można poradzić, podeprzeć się różnego typu naturalnymi rzeczami, zioła, prawda? Czasami miodem trzeba to potraktować, czasami konopiami trzeba potraktować, na pewno ziemią okrzemkową, prawda, różnego typu historiami, czasami może węglem aktywnym. W każdym razie działania są niesamowite i tak jak mówiłem, te dwie rzeczy zafunkcjonowały, zadziałały i dzisiaj pan, że tak się wyrażę, dokonał kolejnego zakupu dla swojej szczęśliwej córki, bo po prostu mu zadziała, bo oprócz tych działań oczywiście od środka. I tutaj dorzucę dwa znakomite również produkty z Awy. Ja o Awie zrobiłem krótkie nagranie w naszych, tam gdzie mamy stacjonarne sklepy, oprócz oczywiście taoria.pl online'owo, czy też na zamówienia telefoniczne, ale w tych sklepikach, w tych miejscowościach mamy tylko my jakby na wyłączność, tak bym to powiedział, Awę. Niezależnie od tego, bardzo istotnym szczegółem jest to, że mając do dyspozycji tak wspaniałe rzeczy, warto z nich korzystać. I tutaj mam dwa w tej chwili takie na dzień i na noc związane właśnie z tymi historiami związanymi z wypryskami. Świetnie oczyszcza pory, działa antybakteryjnie, bo to głównie bakterie tam w tym wszystkim funkcjonują, działają, trochę grzybek czasami się tam przyplącze, no ale wtedy oczywiście trzeba od środka troszkę i wrotyczem, prawda, i piołunem, i jakimiś tam ciekawszymi, jeszcze innymi ciekawymi, wszystkie są wspaniałe, działaniami. Także tutaj z Awy, tak jak mówiłem, krople na trądzik, krzem w żelu znakomicie działają. Oprócz tych działań od środka, cudowne rzeczy i zupełnie inaczej funkcjonuje ktoś, kto jednak tą twarzyczkę, te ręce, te ciało ma zupełnie innym. I powiedzmy sobie, ja mam świadomość, że w tej chwili pozamykane są sauny, baseny i tak dalej, ale zakładając, że jednak komuś tam, ktoś tam pójdzie po rozum do głowy i otworzy trochę więcej człowieczeństwa w sobie, a nie tylko tam zgnębić, zgnębić, zniewolić, prawda? No to jest szansa, że będzie taka opcja, żeby kiedyś wyjść na basen, prawda, wykąpać się i te ciałko wygląda przyzwoicie, a nie komplikuje nam tych niuansów dobrego samopoczucia. Zatem pięknego, cudownego dnia życzę. Baw się dobrze. Najzdrowszy sklep taoria.pl, medycyna zdrowia, biogabinet.eu i dr-zdrowie.pl, czyli my, mistrzowie bioenergoterapii, Elżbieta i Szymon Spolankiewicz.